Chorym na schizofrenię żyje się trudno, dlatego że jest to choroba, która w wielu aspektach to życie zaburza. Człowiek z powodu objawów, których doświadcza, nie jest w stanie funkcjonować w swoich takich typowych życiowych rolach. Bardzo często nie jest w stanie kontynuować nauki, wypada z pracy. Z powodu różnych objawów jego relacje z najbliższymi osobami się zaburzają, nie jest w stanie normalnie prowadzić życia rodzinnego, opiekować się dziećmi, być małżonkiem. Często dopóki nie podejmie leczenia i rzeczywiście leczenie, współczesne leczenie, jakie potrafimy tym chorym oferować, ułatwia powrót do normalnego funkcjonowania w wielu z tych sfer.
Pacjenci młodzi nie chcą się leczyć farmakologicznie długo według standardów, czyli po pierwszym epizodzie minimum rok, a najlepiej 2 lata, przyjmować leki systematycznie.
Sytuacja młodych pacjentów, którzy chorują na schizofrenię, jest w tej chwili dość dramatyczna. Przede wszystkim odwlekanie i ta długość od podstawienia pierwszej diagnozy, ten czas jest bardzo długi. To jest niestety niebezpieczne z tego powodu, że czym dłużej nieleczona psychoza, tym więcej tak naprawdę szkód, które ona powoduje w ośrodkowym układzie nerwowym.